Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że zdecydowaliście się przybyć tutaj do Pabianic, aby zrobić relację z naszego spotkania, a gościem naszego pięknego miasta dziś pan Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. To niezwykła postać, człowiek, który zdecydował się bez zaplecza politycznego wystąpić w nadchodzących wyborach, w sposób szczególny wspierać samorządy, stąd też jego wizyta, aby zapoznać się z naszymi troskami, problemami, ale również planami, oczekiwaniami. I serdecznie dziękując za tą wizytę, bardzo bym prosił, żeby przekazał parę słów Państwu na temat tego, co udało nam się na górze ustalić.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za to zaproszenie, za możliwość spotkania w Pabianicach. Prezydent Mackiewicz, który jak wiecie też jest prezydentem, który z bardzo szerokim poparciem, a nie tylko monopartyjnym, osiąga tutaj sukcesy wyborcze, ale nie tylko wyborcze, no bo przecież robi też dużo dobrego w mieście. Opowiadał mi o tym, jak, jak sytuacja wygląda, jak wygląda dzisiaj sytuacja samorządów, które mają coraz to niższe wpływy w związku z tym, że obniża się podatek P I T, a z podatku P I T takie samorządy jak ten pabianicki w dużej mierze korzystają, mogą, mogąc inwestować, realizować różne zadania, które, które przed nimi stoją. Ta sytuacja jest rzeczywiście bardzo trudna w całej Polsce. Rozmawiam przecież co w zasadzie codziennie albo co drugi dzień z prezydentami polskich miast. Przedwczoraj byłem u prezydenta Starachowic, teraz jestem tu w Pabianicach, za chwilę będę u prezydenta Gniezna. Na, codzien-, na, na cotygodniowych konferencjach, telekonferencjach z samorządowcami słyszę, jak zaczyna być źle. To nie jest tylko kwestia zatrudnienia w urzędach i w placówkach podległych urzędom, ale to jest zamykanie połączeń komunikacyjnych, to jest w wielu miejscach obcinanie działalności na i tak przecież bardzo doświadczoną sferę kultury, to jest zastanawianie się nad tym, jak nadal będzie wyglądała pomoc socjalna, opieka świadczona ze strony miasta tym najsłabszym mieszkańcom miasta. Samorządy w Polsce stają naprawdę na krawędzi w tym momencie i zadaniem prezydenta, zadaniem władz centralnych, zadaniem rządu jest to, żeby jak najmocniej je w tym wesprzeć, a nie rzucać im kłody pod nogi, a nie kombinować, a nie oszukiwać po raz kolejny, dorzucając zadań i nie wysyłając na te zadania pieniędzy, tak jak się to dzieje choćby z subwencją oświatową. To jest rzecz, która, która będzie niszczyła polskie samorządy jeszcze przez miesiące i dlatego ja uważam, że w Polsce jest czas na prezydenta, który nie tylko będzie poza całym tym układem partyjnych wojen, ale będzie też prezydentem, który tak jak ja postawił sobie za cel Wspieranie samorządów. Samorządy są jednym z czterech głównych tematów mojej prezydentury i głęboko wierzę, że dojdziemy do sytuacji, w której samorządy w Polsce będą mogły czuć się bezpieczne, w której będą praco- w którym będą pracowały na rzecz mieszkańców tak, jak powinny to robić. Prezydent Mackiewicz opowiadał mi też, a ja interesowałem się tym i, i, i nadal będę się interesował, jak potrzebna jest dla waszej aglomeracji ustawa metropolitalna i ile, ile można by było uzyskać, gdyby rzeczywiście udało się ten projekt przeprowadzić. To bardzo ważna kwestia, dlatego że zmienia się struktura ludnościowa Rzeczpospolitej. To już jest zupełnie inny kraj, jeżeli chodzi o strukturę ludzi mieszkających w miastach, na wsi, niż to było jeszcze za czasów choćby mojej młodości, naszej młodości. Te zmiany będą postępować. Polska się wyludnia, Polska w nieuchronny sposób będzie koncentrować się wokół ośrodków, które są w stanie zapewnić wysoki poziom usług, których coraz bardziej wszyscy potrzebujemy, bo się do nich przyzwyczailiśmy. I regulacje prawne, ustrój terytorialny Rzeczpospolitej musi za tym podążać. Nie może wyprzedzać, ale nie może też być za tym, co się dzisiaj w Polsce dzieje. Także to kolejny ważny aspekt, który z tej, z tej wizyty wynoszę. A też ciekawe było dla mnie, jak, jak miasto, które wyszło przecież z bardzo poważnej sytuacji finansowej, z bardzo poważnych restrykcji finansowych, chce się teraz rozwijać, jak widzi inwestycje i jak widzi swoją rolę w aglomeracji, a tych aglomeracji w Polsce, metropolii w Polsce będziemy mieli przecież coraz więcej. Więc życzę prezydentowi Grzegorzowi, żeby mu się tu wszystko udało dla dobra Pabianiczan. Nie wiem, czy on mi też życzy, żeby mi się udało dla dobra Rzeczpospolitej, bo on już dwa razy startował w wyborach, w którym, znaczy tych prezydenckich, tak, w których, w których okręgiem wyborczym były Pabianice. Ja po raz pierwszy w życiu od razu wystartowałem w wyborach, w których okręgiem wyborczym jest cała Polska, więc to wyzwanie nie jest błahe, ale wierzę, że, że w tym jednomandatowym okręgu wyborczym, który nazywa się Rzeczpospolita Polska, uda się osiągnąć za tych czterdzieści czy czterdzieści kilka dni sukces. I mam nadzieję, że Pabianice i samorząd pabianicki też na tym wtedy wyraźnie skorzysta. Ja nie będę tracił energii na wojny Platformy z PiS-em czy PiSu Platformą albo układanie jakichś historii i jakichś knuć wewnątrz sejmowych. Ja jako prezydent bezpartyjny będę miał czas i energię na to, żeby rzeczywiście walczyć o to, co Polakom bezwzględnie jest potrzebne. A samorząd jest im potrzebny jak powietrze, bo to przecież samorząd to drogi, samorząd to komunikacja, samorząd to ochrona zdrowia, tak jak tutaj z miejskim szpitalem, samorząd to szkoły. Samorząd to jest to, z czego korzystamy na co dzień, a nie to, co oglądamy w telewizji, gdzie widzimy polityków biorących się za łby w tym czy innej konfiguracji. Dziękuję bardzo. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania do mnie czy do prezydenta Mackiewicza, to...
Panie Szymonie, skoro jesteśmy przy temacie samorządów, dzisiaj organizacje pozarządowe zorganizowały swoją małą konferencję, na której poinformowały o wysłaniu do wszystkich klubów parlamentarnych własnego projektu ustawy. Projektu, który zakłada zakaz pełnienia innych funkcji w samorządzie w momencie, kiedy się zajmuje stanowisko radnego. Czyli ich zdaniem jest to potrzebne, by nie wypracować takiej struktury, że ktoś jest od kogoś zależny. Czyli mamy władzę samorządową, ktoś jest radnym, który powinien działać na rzecz mieszkańców, ale zajmuje stanowisko w spółce samorządu, w związku z czym jest zależny. Gdyby taki projekt do pana trafił, czy pan by go poparł? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, skoro jeszcze nie trafił, jak byś pan odniósł do takiego projektu?
Ja myślę, że to jest ciekawy krok, ale bardzo poważnie bym go skonsultował. Przede wszystkim z samorządowcami, bo prezydent powinien być prezydentem, który rozmawia z tych, którymi, których problemy realnie dotyczą, a ja zamierzam powołać Radę Samorządową przy prezydencie Rzeczpospolitej, w której będą przedstawiciele wszystkich elementów wspólnot samorządowych, bo wspólnota samorządowa w rozumieniu ustawy to przecież nie tylko radny czy prezydent, ale to wszyscy mieszkańcy, którzy znajdują się, którzy żyją na terenie danego samorządu. A więc zapytałbym, co o tym myślą. Jeżeli ode mnie by to zależało, to od razu poszedłbym o krok dalej i nie tylko zakazał radnym pełnienia funkcji w miejskich spółkach, ale też wyczyściłbym państwowy majątek, czyli spółki Skarbu Państwa z politycznych nepotów, który, od których tam aż się roi. Słyszymy o ministrach Kancelarii Prezydenta, o szefach C B A, którzy lądują jako członkowie zarządów w wielkim, u wielkiego polskiego ubezpieczyciela. Widzimy wędrujących byłych wiceministrów, widzimy ludzi, którzy, którzy w oczywisty sposób są, prowadzą nepotyzm polityczny na państwowym majątku, na spółkach Skarbu Państwa i w ogóle tego nie robimy. Więc może trzeba się zastanowić nad jakimś okresem karencji na przykład, jeżeli chodzi o sprawowanie funkcji publicznej, a wchodzeniem w tego typu zależności w spółkach Skarbu Państwa. Jeżeli państwo ma być bardziej przejrzyste, to ja jestem bardzo za tym, natomiast chętnie zapoznam się z założeniami tej konkretnej propozycji, tej konkretnej ustawy. Przeczytam ją i wypowiem się w tej sprawie. Jest to na pewno jakaś propozycja. Jeżeli wychodzi od organizacji pozarządowych, tym bardziej trzeba się jej przyjrzeć. Tylko mówię, jeżeli już zaczynamy porządkować sytuację, to ją uporządkujmy. Wydaje mi się też, że dzisiaj, i chcę to już powiedzieć wyraźnie, podstawowym problemem samorządów nie jest jednak to, czy radni zasiadają w tej czy innej spółce. Podstawowym problemem samorządów jest to, że toną finansowo, bez żadnej pomocy ze strony państwa. Dlatego ja w swoim programie antykryzysowym czy reakcji na kryzys koronawirusowy jako jeden z pięciu punktów równorzędnie ważnych. Zaproponowałem wypłacenie przez państwo, czy zażądałem wypłacenia przez państwo koronasubwencji ogólnej w wysokości piętnastu miliardów złotych polskim samorządom. My to mamy wszystko policzone, tak żeby nie utonęły, żeby nie musiały ciąć tych połączeń, zamykać domów kultury i robić tych wszystkich rzeczy, które będą musiały robić. A więc najpierw, i mówi to człowiek, który kiedyś miał do czynienia z ratownictwem, wykonajmy reanimację i ustabilizujmy pacjenta. A później będziemy się zastanawiać tym, czy może nie poprawić mu nosa, czy, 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 czy ręka dobrze działa i czy to wszystko powinno być tak już idealnie. Na razie zróbmy te rzeczy, żeby pacjent przeżył. Więc od tego bym chciał też moją prezydencką energię, że tak powiem, od tego zacząć, w to ukierunkować.
Czy macie Państwo pytania?
Katarzyna Giedroyc, Życie Pabianic. Chciałam się dowiedzieć, dlaczego na drodze dzisiejszej właśnie znalazły się Pabianice i czy pan wcześniej czegoś się dowiedział o tym mieście, na przykład co warto zobaczyć, czy jakie są potrze- potrzeby mieszkańców.
Nie, pani co, tak przejeżdżałem sobie, po prostu myślę sobie Pabianice, to zatrzymam się. A ponieważ akurat pan prezydent powiedział, że zamówił jedzenie, no to pomyślałem sobie, wstąpię.
No właśnie.
Poznam pabianicką gościnność. Nie, słyszeliśmy dużo dobrego o pabianickim samorządzie. Słyszeliśmy dużo dobrego z bardzo różnych stron. Słyszeliśmy dużo dobrego o działalności prezydenta, o tym, co, co tutaj się dzieje.
Ale czyli na przykład skąd?
Słucham?
Czyli na przykład skąd?
Na przykład od naszych wolontariuszy, na przykład od tych lokalnych działaczy, których mamy przecież we wszystkich regionach Polski prawie dziesięć tysięcy i oni nam mówią, gdzie warto pojechać, co warto, na co warto zwrócić uwagę, ponieważ dzisiaj byłem w Zgierzu, gdzie poruszaliśmy temat ekologii, który tam jest krytycznie ważny, bo, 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 bo Zgierz żyje na bombie tak naprawdę chemicznej, która w każdej chwili może wybuchnąć i pociągnąć za sobą tysiące ofiar. Byłem w Łodzi, żeby odwiedzić naszych wolontariuszy. Za chwilę będę w Skierniewicach, w których będę mówił więcej o problemie retencji i suszy. No to Pabianice się narzucają. A w, o Pabianicach chyba sporo wiem. Wiem mniej więcej, jakie zakłady tu działają, wiem, ile Pabianice mają mieszkańców, wiem, z jakimi problemami się borykają, bo nie dość, że tego dowiedziałem się od naszych ludzi, to jeszcze ta ciekawa rozmowa z prezydentem Mackiewiczem bardzo mi oczy otworzyła. Mam nadzieję, że kiedyś będzie mi dane przyjechać do tego miasta w, nie tylko po to, żeby roztrząsać problemy, ale żeby po prostu się z nim zapoznać, bo wszyscy dobrze wiemy, że w czasie takich szybkich wizyt oficjalnych, wjazdu, wyjazdu nie ma czasu, żeby złapać taki charakter miasta, taki klimat. Tu trzeba posiedzieć parę godzin, parę dni i wtedy, i wtedy każde miasto pokazuje to, co ma najlepszego, czasami również to, co ma najgorszego, ale mam nadzieję, że w przypadku Pabianic do tego, do tego nie dojdzie. Jeżeli Państwo będziecie chcieli, chętnie przyjadę jeszcze raz i spotkamy się i porozmawiamy. Może wtedy, skoro Pani jest z życia Pabianic, pokażecie mi, jak w Pabianicach wygląda życie. I zrobicie mi ścieżkę po Pabianicach, taką edukacyjną, o której będę też mógł opowiedzieć wszystkim Polakom.
Dziękujemy Państwu bardzo za spotkanie. Panie prezydencie, dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Wszystkiego dobrego, dzięki piękne i do, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dzięki serdeczne.